Szalabala, szalabala, jesteśmy tutaj po raz kolejny przy nagrywaniu, ale teraz robimy bardzo ważną rzecz, a mianowicie stawiamy krokwie.
Siema. Strop.
Strop. Boże, jak ja jestem debilem. Ale ogólnie na szczęście większość z Was ogląda Przez Świat na Fazie od nawet ponad 10 lat, więc o tym wie.
Belki stropowe.
<laughs> Nie muszę się krępować. To jest po prostu oczywista oczywistość. Robimy krokwie. Strop.
Belki stropowe.
<laughs>
Belki stropowe. <laughs> Niezmiennie robimy strop.
Ej, dzisiaj mam dobry humor, a wczoraj nie miałem, nie? Wczoraj miałem depresję.
Ja, tak się wydawałeś smutny.
No, byłem smutny, byłem smutny. Może dlatego, że dzień wcześniej miałem rocznicę, żartowałem. <laughs> Nie, było dobrze na rocznicy. Dobra, teraz tak. Sytuacja jest taka, że te belki, jakbyś byłbyś w stanie powiedzieć coś miłego na temat tych belek?
Belki stropowe są zaprojektowane tak, że mają 20 cm wysokości, 8 szerokości. Rozstaw jest taki sam jak słupków w ścianie, czyli co 54 cm, choć czasami bywa gęściej, jak jest jakieś dodatkowe wzmocnienie. No i w niektórych częściach strop będzie podparty po prostu ścianą, a w niektórych trzeba będzie zrobić taką belkę podtrzymującą cały strop, żeby faza mógł mieć jak najbardziej otwartą przestrzeń, żeby mu nie szła żadna ścianka. Tak będzie w salonie, a w tej części przy wejściu do domu, przy łazience, przy jakimś tam pomieszczeniu gospodarczym będzie strop po środku, mniej więcej po środku będą podtrzymywały ściany. Teraz będziemy sobie je wrzucać na górę. Jest to trochę karkołomne w trójkę, bo te belki są ciężkie i długie, ale jakoś sobie radzimy.
A tutaj powiedzą o klejeniu, panie, bo tu coś klejone jest, widzę.
Tak, to jest drewno KVH, czyli klejone, ponieważ one są w belkach 13-metrowych, my potrzebujemy 7,5 metrowe, więc je obcinaliśmy. Potem odpad z tej belki będzie wykorzystywany jako krokwie, bo zaprojektowane jest to tak, żeby wykorzystywać materiał w całości. Faza teraz też przed tym, zanim my wrzucamy belki, na słupkach klei takie wygłuszenie z taśmy, żeby to wam faza pokaże, jak to robi.
Co zresztą zobaczą widzowie.
No i właściwie to tyle. Kręcimy to takimi cieślskimi, grubymi śrubami w ten sposób, żeby to się mocno fajnie trzymało i żeby też ładnie nam dociągało do konstrukcji. No i nic, no.
Jakie obciążenie wytrzymują na oko?
To znaczy ja nie jestem w stanie tego dokładnie powiedzieć, bo nie pamiętam, ale to są ogromne wartości, zwłaszcza że montujemy po kilka na każdą belkę, plus jest po drodze podpierana, więc no nie ma szans, żeby cokolwiek się stało. Zresztą też to jest konstrukcja balonowa, czyli że cała ściana jest w całości, ta pionowa, razem z ścianą kolankową na górze. Nie jest zrobione tak, że robimy najpierw poziom 0, potem robimy pierwsze piętro, tylko stawiamy ścianę w całości i w połowie, no powyżej trochę połowy, ta belka jest doczepiana, przez co ona spina całe ściany z sobą, konstrukcję. I jeżeli teraz zrobimy sobie dach i dach będzie napierał na ściany zewnętrzne, to na konstrukcja nam się nie będzie rozchodzić na boki, bo te belki będą jakby ją trzymać w ryzach. Także to się nazywa konstrukcja balonowa. Moim zdaniem do takich domów szkieletowych, do stodół to jest najlepsze rozwiązanie. Czekaj, może ja mu podam?
Ja mam pchać?
Na razie stój. Dobra, czekaj.
Ja ci już teraz nie pomogę, bo mi wzrostu braknie.
Jest, mamy to.
Gabryś twierdzi, że mógłbym mieć platformę i stawiać auto na stropie.
Zdecydowanie, nie jedno.
Ten strop jest bardzo gruby jak na dom szkieletowy. Zresztą tak samo krokwie będą bardzo solidne.
A czemu oni takie grube dali?
Znaczy krokwie myślę, że normalnie byłyby zaprojektowane cieńsze, natomiast chodzi o to, że tak jak mówię, to drewno KVK jest w 13-metrowych odcinkach. Jeżeli z niego utniesz 7,5 metra, które potrzebujemy tu na strop, to byś miał tak duży odpad, więc połowę pieniędzy, 1/3 pieniędzy na drewno byś wydał bez sensu.
No.
Dlatego moim zdaniem z tego odpadu jest przewidziany dach. Plus to, że planujesz robić w przyszłości pewnie fotowoltaikę i tak dalej, więc
Ale 7,5 metra? A dobra, masz rację, no. C, fotowoltaikę jak najbardziej. Ja nawet nie wiem, czy nie dołożymy tego do projektu, bo może da się jeszcze.
to na pewno
Bo ja i tak nie będę miał z tego dotacji i wolałbym już od początku mieć, bo w ogóle fotowoltaika to jest podstawa, po pierwsze, po drugie magazyn energii, bo fotowoltaika bez posiadania magazynu energii jest w ogóle kompletnym bezsensem, tylko ja się muszę dowiedzieć, bo ja chciałem mieć 12 kW, czy jakoś tam, jak to się mówi.
dotacji. Aktualnie nie ma sensu.
Tylko że podobno ja wtedy mam jakiś kary od
Ale chodzi ci o ilość paneli fotowoltaicznej, czy chodzi ci o magazyn?
no na 12 kW ilość paneli.
Nie wydaje mi się, że przy tej ilości będziesz miał kary.
No, mi o to, ja się jeszcze muszę się dowiedzieć, czy ja mogę wytwarzać prąd, a w nocy z magazynu energii sprzedawać Tauronowi.
Ale to bez sensu, bo to ci braknie do rana prądu, będziesz potem nad ranem od nich kupował.
Ale ja chcę mieć 30 kWh.
No to wiele im nie sprzedasz.
Nie?
To tak nie działa, no.
Bo ja jestem chytry, jak lis.
<laughs> Złapiesz sobie to na ramię, czy nie?
Myślę, że tak.
Zresztą wiesz co, ono nie spadnie raczej.
Na głowę.
Ono raczej nie spadnie.
Nie ma jak, bo się opierał o to.
Tak, dokładnie, weź to. Pomóc ci, czy nie?
Nie, spoko. Na bluzę za ciepło, na koszulkę za zimno.
Nie.
Witamy w Polsce. Ktoś powie, czemu żeś się nie budował gdzieś za granicą, tak jak inni youtuberzy. Ja wam powiem, bo mam pewien problem, który jest wielkim problemem jak na człowieka z tego kraju. Kocham Polskę. Nie wyobrażam sobie mieszkać gdzie indziej. Naprawdę, nie ma miejsca na ziemi, które by sprawiło, żebym chciał tam mieszkać. Mógłbym mieć domek letniskowy, ale samolotem mi się nie chce, autem za daleko. Więc najbardziej bym chciał Chorwację, ale ich w cenach porąbało. Kupić tam ziemię to jest niemożliwe. Można kupić w Hiszpanii, ale to trzeba samolotem, więc mi się nie chce. Więc delikatnie mówiąc, no bo mi się nie chce, bo jeszcze mi dzieci srają, nie?
A czemu nie chcesz samolotem?
Może kiedyś jak będą jak ludzie wszystko robić, to wiesz, to będzie fajnie. <laughs> Na razie...
No ale przecież w samolocie tam się dupę można przebrać.
Tak, ale chodzi o fakt, że marudy to są, nie? Jeszcze. Po prostu kiedyś będzie normalnie.
Daj do mnie trochę, Remik. Dobra, to już sobie zmienił rękę.
Zmiana ręki podobno daje dużo.
<laughs> Nowe doznania. Dawid teraz będzie dawał właśnie takie wygłuszenia, żeby te drewno opierające się jedno drugie nie trzeszczało po jakimś tam czasie.
I to jest przybite czy nie?
Nie, nie, nie.
Bo się tak opieram. No i szalabala. Dodajemy taką, powiedzmy, piankę samoprzylepną. I to sprawia, że drewno nie kładziemy na drewnie. No i to pewnie po prostu działa na jego korzyść, nie? Tak twierdzą chłopcy, <laughs> reszta się nie liczy, nie?
A ty nam wierzysz. <laughs>
A ja wam wierzę. Jak to się nazywa ta taśma?
Można powiedzieć, że to jest taśma akustyczna, żeby izolowała dźwięki i strzelanie potem drewna, jak się jedno drugiego opiera po latach.
No i...
Żeby nam to po prostu nie trzeszczał przy robieniu kroku na stropie.
No ona porządnie waży.
Dobra, dobra, dobra. Nie
Ja jestem już tak lekki, że mnie może zwiać. Chłe, chłe, chłe.
Czekaj.
Dobra, przecisnę się.
Faza na tym siądzie, a na tym stanę. Mamy to.
Właśnie odkryłem, że jestem w pokoju mojego syna. Ale fajnie.
Tu docelowo jeszcze będzie tam dużo wyższa ta ścianka kolankowa. Tutaj będzie podwójna warstwa tego oczepu górnego, czyli tu przybędzie nam jeszcze parę centymetrów i na to pójdzie taka belka 14 na 14 centymetrów. Ona będzie na wylot przewiercana do konstrukcji i na tym dopiero będą stawiane krokwie. Więc tutaj do czego zmierzam z tym wzmocnieniem? Nie chodzi o to, jak to będzie mocne, chodzi o to, że tutaj jeszcze przybędzie około 20 centymetrów w górę, więc ja mam 1,80 m, więc praktycznie będzie w stanie człowiek przy samiutkiej ścianie kolankowej wstać wyprostowany. Nie będzie jakoś tak, że trzeba będzie się garbić dochodząc do boku domu.
A teraz widok z przyszłego, jak to się nazywa? Sypialni. No nieźle.
Ho! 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 Kung Fu Panda.
Zbierajcie sprzęt elektryczny.
Sí, claro que sí.
Popatrzcie, moi drodzy. Nowa maszyna. Nowa maszyna. Włączam mikrofon, bo będzie głośno. Nowa maszyna jest bardzo zadowalająca, bo jest nowa. Tu jest od kolegi. Można powiedzieć praktycznie taka sama, ale ta jest nowa, więc cieszę się. Przede wszystkim chodziło mi o to, że no taka kosztuje mniej niż 400, powiedzmy nawet około 400. To jest spoko cena. A, mam laser. Nie no, laser to już jest kultura. Jest nowa tarcza, nie? Laserek włączamy. Prawda jest taka, najzwyklejsza piła, damy radę. Oczywiście, gdyby była jeszcze tarcza do tego 254 cm, a nie 219, to pewnie do najgrubszych belek dopiero by się przydało, aczkolwiek i tak jest zadowalające, bo będę mógł tym wybudować nie jedno. Po jednej? Na razie jedną. Czasami pływamy, no niestety tak bywa na budowie, ale teraz nam o czymś powie Gabryś, co jest ważne.
Mianowicie tą żółtą folię daliśmy dlatego, to jest paroizolacyjna folia, że w momencie, gdy mamy konstrukcję dookoła wykonaną, to każdą ściankę działową, którą potem do tej konstrukcji przyczepiamy, musimy najpierw wyłożyć taką folią. Dlatego, że w domu szkieletowym bardzo ważna jest szczelność paroizolacji i chodzi o to, że potem ten dom od środka całą tą folią wyłożyć, to pod te ściany trzeba włożyć takie ścinki, do których się dokleimy tą następną częścią folii. Wtedy mamy ciągłość paroizolacji. Gdybyśmy tej folii nie dali, to tu by niestety przez drewno ten budynek tą czyszczalność tracił, a to naprawdę jest kluczowa rzecz w domie szkieletowym. Nawet chyba ważniejsza niż samo ocieplenie.
A ja właśnie muszę czynny żal tutaj złożyć.
To leżało w ogóle w wodzie, wiesz? Przed chwilą to podniosłem.
I co teraz?
No chyba da radę, nie?
No nie wiadomo, czy nie przestanie kleić. Teraz będę piłował rzecz, którą mi pokaże Gabryś. Dobra, czyli mam to pomiędzy w tych dwóch miejscach.
Tak, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, Andrzeju, nie denerwuj. Musisz sobie tam odmierzyć na wysokość 20 cm. Może odmierzyć tak 20 i milimetr, albo i 2 mm. Musisz tak sobie odmierzyć wysokość.
No.
I trzeba to po prostu uciąć i na dole, i na górze, na tej wysokości.
Albo ja chyba nie o tych belkach myślę, co mi się wydaje.
To masz uciąć, o co się opiera, na czym trzymasz.
To? Ja myślałem, że to.
Nie.
Dlaczego to mam zrobić?
Musimy uciąć tutaj ten słupek na zero, bo do tego będziemy przykręcać. Rozumiesz? No.
A mogę tak trochę wyżej, czy nie?
No chodzi o to, że właśnie było na zero. Może nawet przy...
Tylko tu jest śruba, wiesz?
No to sobie ją trzeba będzie...
Chodź, ja ją trochę dokręcę. Bo ona mi o łańcuch zahaczy.
Masz tam? Końcówkę tu jest. Tak, tak, żebyś sobie tam śruby nie wkręcił.
Bo mi się nogi świecą, kurwa.
O, pięknie to zrobiłeś. I teraz trzeba odmierzyć 20 cm.
Wiem, jak wygląda 20 cm.
<laughs> Ale z filmów, nie? <laughs>
Tak.
Pięknie.
Szczerze? Nie spodziewałem się, że ona do takiego czegoś da radę.
Pewnie, że tak. Chłopaki, nie daliśmy na środku taśmy.
Są w <laughs> Dobra, to weź mi odetnij, to damy radę, ja tu już stoję.
Yeah.
Jestem w łazience, na górze. I ja mam nożyczki.
Akurat fryzjer pasowałoby, żeby troszeczkę miał złapać.
To fakt. Pocieszają mnie te belki, jak się nazywa od dachu? Krokwie. Że to nie będziemy stamtąd, tylko że to przepaść będzie na to, a nie niżej. Ready, set, go! Tak się mówiło na skokach spadochronowych. I nie liczyło się 1, 2, 3, tylko liczyło się 121, 122, 123. A dlaczego? Bo mówiąc 121, 122, 2, 123, akurat mija właśnie 3 sekundy. A licząc raz, 2, 3, to stary, no nie jesteś w stanie tego obliczyć. Takie ciekawostki wujka Dawida. Przez te wszystkie lata hodowałem brzuch, żeby móc wybudować dom. Dobra, teraz mogę schodzić już, tak? Na pewno, bo nie lubię tu wchodzić.
Ale patrzcie, w tej szparze się zmieściłem. Jest good. I czekaj, to jest ścianka, gdzie tu sram, tak? I tu są drzwi. Dobra.
Będziemy stawiać słupki, wiesz, pod to od razu.
No i good majonez.
Nie będziemy robić w ogóle na razie nadproży, wiesz? W tych wewnętrznych. Będziemy je robić dopiero na sam koniec, dlatego że potem jak chodzi...
No bo nie, po co teraz?
No ale też u siebie tak zrobiłem i potem cokolwiek wnosiłem, to mi brakowało wysokości, jakieś płyty i tak dalej.
Dobra.
Lepiej, żeby było przestrzennie.
Aha, czyli rozumiem, że tak. Drzwi są potąd, a tu się kończy, tu jest ściana do...
Tu jest nadproże, to jest słupek przy nadprożu już.
No dobra, a gdzie jest ściana z kibla?
No mniej więcej tu.
No dobra.
Tu jest praktycznie... Drzwi są prawie zaraz za ścianą.
No powiem Ci, gigant to nie jest, ale no zabezpieczenie...
I uwierz mi, że jak na gabinet wyjdzie ci bardzo dużo.
Tak, ale to jest takie zabezpieczenie, bo ja nie chcę wywoływać wilka z lasu, ale tak jak już wcześniej powtarzałem, mamy z żoną problem z płodnością. Wystarczy, że powiem cześć i jest w ciąży, więc <laughs> nie chcemy trójki dzieci, ale jako, że jest tak dobrze, bo to jest dobrze, wiem ilu z Was ma problem i ile z Was marzy, żeby mieć naszą sytuację, a jej nie ma, ale no zabezpieczamy się <laughs> przed trzecim dzieckiem w taki sposób, że jakby coś, to mamy pokój, nie? Mimo że nie chcemy, to jeżeli jesteś i będziesz to oglądał, to chcieliśmy cię. No. <laughs> Typowa budowa. Dwóch robi, jeden odpoczywa.
No dobra, to zostaw. No. Dobra.
Dobra. Interesuje się. Tu?
Si. No to tak zrobił. Tutaj masz ścianę.
Taki jest sami. Dobra.
O.
Tu są sami bystrzy ludzie.
<laughs>
Ogólnie palcem tu wciśniesz, nie? A tu że jeszcze drewienko nam kolega da. Się okaże, że jest dobrze. Fachowcy kurde ze Śląska.
O.
Jak to mówili w tym filmie ze Stenką? Pani dobrze
Miło.
To jest to! O panie! To jest to!
Myślałem, że zaśpiewasz coś po tym.
Nie można, nie można.
<laughs> No, też się zdziwiłem.
To jest piosenka święta. To jest jak hymn narodowy. Inaczej, hymn narodowy jak śpiewasz nawalony, ogólnie nieładnie. Ale zdarzało się.
No nieładnie.
<laughs> Z barką...
Zależy jaka jest intencja. Jak jest niezła, to...
Tak, ale barkę też jak wracałem z akademików w Gliwicach, bo zawsze tam do Elektrona wracaliśmy z imprezy z kolegami, oni tam studiowali, to no to śpiewałem barkę, nie? I dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Jak ja wracałem, to ludzie wiedzieli, że idę.
Bo ja zawsze tam chodziłem i śpiewałem właśnie piosenki religijne.
Jestem skłonny w to uwierzyć.
A o 5 rano opuszczaliśmy z głośników na całego Elektrona już dzieciaki atakujące policję zespołu Rzecz Jasna Analoksi ze Szczecina. Pozdrawiamy Szczecin i Szczecin lubię głównie ze względu na ten zespół, bo on jest, że tak powiem, taką pierwszą perłą mojego dzieciństwa. Jako pierwszy zespół rockowy, jaki słuchałem, to wiadomo jak wszyscy Nirwany, ale potem jak miałem 15 lat, dostałem płytę Analogsów i się zakochałem. To było oczywiście w Panasówce, blisko Biłgoraja. Pozdrawiam.